Minęła 18:30, Kamila Korzeniowska. Dobry wieczór Państwu. Rozpoczynamy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Oto co dziś w programie. Zapraszam.
Każdy z nas jest w emocjach, zachwycony, podekscytowany.
W czasie święta 10. Opolskiej Brygady Logistycznej elewi złożyli przysięgę wojskową.
Prawdopodobnie będą to też takie zdekompletowane szczątki.
Nowe odkrycia na Starym Cmentarzu Jenieckim w Łambinowicach.
Malarstwa jest bardzo dużo i to malarstwa wysokiej jakości.
Absolwenci i absolwentki Wydziału Sztuki Uniwersytetu Opolskiego pokazali swoje prace. Jest najstarszą tego typu jednostką w kraju. Dziś 10. Opolska Brygada Logistyczna świętowała swoje 26-lecie. Obchody połączono z uroczystą przysięgą elewów dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Karolina Urban.
Opolscy logistycy obchodzą dziś swoje święto. To właśnie oni od 26 lat odpowiadają za zabezpieczanie 17 zagranicznych misji czy wschodniej granicy kraju.
Od ponad ćwierć wieku żołnierze 10. Opolskiej Brygady Logistycznej służą bezpieczeństwu ojczyźnie i zabezpieczają wszystkich innych żołnierzy, gdzie tylko jest ta potrzeba.
Dzisiejszy dzień był również świętem ponad 80 elewów, którzy złożyli uroczystą wojskową przysięgę zwieńczającą 4 tygodnie podstawowego szkolenia.
Muszą realizować to, co my na co dzień mamy do zrealizowania, typu z musztry, czy taktyka w terenie ćwiczeń taktycznych, czy programy szkoleń strzeleckich.
Ja żołnierz Wojska Polskiego przysięgam! Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej. Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!
No jest to uczucie takie, gdzie każdy żołnierz, który wystąpi z szeregu te 10 kroków i zacznie mówić słowa przysięgi, no jest to bardzo głębokie przeżycie. No, niektórzy młodzi sobie tego nie zdają sprawy, dopóki tam nie staną i tego nie zrobią.
Wspaniałe uczucie po 27 dniach. Myślę, że każdy z nas jest w emocjach, zachwycony, podekscytowany.
Tak mi dopomóż Bóg! Przysiędze!
Dla wielu elewów zostanie zawodowym żołnierzem było nie tylko misją, ale również spełnionym marzeniem.
To jest duże przeżycie, z tego względu, że zawsze chciałem zostać żołnierzem.
Jest to dla mnie duże wyróżnienie. W moim przypadku było to chęć sprawdzenia się przede wszystkim, swoich możliwości fizycznych i psychicznych oraz chęć pomocy, chęć służby ojczyźnie.
Przysięga, której słowa wybrzmiały dziś na placu apelowym 10. Opolskiej Brygady Logistycznej, jest symbolem gotowości nowo przyjętych żołnierzy do obrony kraju oraz przestrzegania etyki wojskowej. Karolina Urban, Kurier Opolski.
Na Starym Cmentarzu Jenieckim w Łambinowicach ponownie toczą się prace archeologiczne. Podczas szukania szczątków polskich żołnierzy natrafiono na 18 grobów, a w nich na solidne drewniane trumny, które w takich miejscach jak cmentarz jeniecki są niezwykle rzadkie. O szczegółach Izabela Zapisek.
Dotychczas udało się namierzyć i ekshumować szczątki 60 włoskich żołnierzy, którzy zmarli w Stalagu 344 Lamsdorf pod koniec II wojny światowej. Archeolodzy chcą odnaleźć polskich żołnierzy, którzy trafili do obozu we wrześniu 1939 roku.
Ani jeden krzyż nie jest krzyżem, który wskazuje pochówek polskiego jeńca. A mówimy tutaj o kilkuset osobach przynajmniej. I w ramach badań archeologicznych, które składają się z wielu różnych etapów, metod, narzędzi, próbujemy w tym roku zlokalizować groby masowe, pojedyncze właśnie tych polskich żołnierzy.
W tym sezonie badawczym naukowcom udało się odsłonić 18 jam grobowych. W każdej z nich znajduje się solidna drewniana trumna. Chociaż to dopiero wstępny etap badań, wiadomo już, że będą się tam znajdować szczątki ludzkie. Nie wiadomo, do kogo należały.
Stan zachowania nie jest taki bardzo kompletny. Prawdopodobnie będą to też takie zdekompletowane szczątki, być może zachowane szkielety fragmentarycznie i być może niekoniecznie w układzie anatomicznym.
W czasie swoich prac archeolodzy znajdują drobne osobiste przedmioty należące do zmarłych, czy też ich żołnierskie wyposażenie.
Klamry od pasa, czasami hełm, rzeczy indywidualne jak pierścienie, czasami są to dewocjonalia, krzyżyki, medaliki.
Wszyscy, którzy chcą się przyjrzeć pracy archeologów i porozmawiać z badaczami, mogą odwiedzić Stary Cmentarz Jeniecki w Łambinowicach podczas tzw. weekendów otwartych, o których informuje Centralne Muzeum Jeńców Wojennych. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
Kwiaty cięte i w doniczkach, owocowe i ozdobne krzewy oraz drzewka. W ten weekend w Otmuchowie każdy pasjonat zieleni może znaleźć coś dla siebie. W mieście trwa największa impreza florystyczna w Polsce, czyli Lato Kwiatów.
I tak już od 52 lat w pierwszy weekend lipca Otmuchów rozkwita i przyciąga miłośników kwiatów.
Dla nas, dla mieszkańców Otmuchowa jest to wielki zaszczyt, ponieważ zasłynęliśmy z tego, że Otmuchów dzisiaj jest stolicą kwiatów w Polsce.
Największym zainteresowaniem, jak zawsze, cieszy się wystawa kwiatów ciętych, którą tradycyjnie można oglądać w Otmuchowskim Zamku.
Jak co roku jest pięknie.
No właśnie, to od ilu lat już pani chodzi?
No chyba od 40 albo więcej, bo jesteśmy mieszkańcami Otmuchowa.
To jest taka już impreza kultowa, bym powiedział. I to jest piękne, bo pogoda zawsze dopisuje. No wczoraj grzało jeszcze więcej, dzisiaj trochę popuściło.
Ostatnio mnie spotkał ten przejezdny gościu, mówi, a pan jest stąd, nie? Ja mówię, tak. A kiedy u was te lato kwiatów, nie? Ja mówię, no pojutrze, nie?
Impreza jest też okazją, by porozmawiać o uprawie roślin i zaopatrzyć się w sadzonki, nasiona i nie tylko.
Przyjechaliśmy po kwiaty, po róże, żeby je zdobyć, posłuchać muzyki, zobaczyć program, który tu będzie, no i tak po prostu, na wycieczkę.
W mieście jest kolorowo, pachnąco i muzycznie. Imprezie towarzyszą występy zespołów, pokazy tańca i koncerty gwiazd.
Scena. Każdego dnia mamy atrakcje dla każdej grupy wiekowej, a oczywiście w niedzielę wielka ikona, czyli Maryla Rodowicz i jej występ kończy się w tym roku pokazem laserów.
Lato kwiatów potrwa do niedzieli. Redakcja TVP3 Opole objęła imprezę patronatem medialnym. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
Prace niemal 50 absolwentów i absolwentek Wydziału Sztuki Uniwersytetu Opolskiego zawisły w Galerii Sztuki Współczesnej oraz Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków. Dzieła młodych artystów będzie można oglądać przez ponad 2 tygodnie. Wśród prac dyplomowych są obrazy naszej dziennikarki Natalii Lichwy.
W tym roku jest dominująca rola malarstwa, w sensie pojawiło go się wyjątkowo dużo. Ostatnio zaczynaliśmy mieć takie obawy, czy przypadkiem malarstwo nie staje się mniej popularną dyscypliną artystyczną, ale ten rok ewidentnie temu zaprzecza. Malarstwa jest bardzo dużo i to malarstwa wysokiej jakości.
Inspiruję się historią i jeszcze obserwuję dane zmiany, <laughs> w sensie teraz nowoczesne i bardzo mnie to przeraża. I dlatego to wszystko się wzburzyło tyle emocji, że powstał ten dyplom.
Jesteśmy teraz we wnętrzu chatki Baby Jagi, a jak wiadomo, Baba Jaga ma coś na sumieniu, bo jak mówi baśń braci Grimm, no pożarła dzieciaki. I im bardziej czas płynie, tym ta bajka staje się coraz bardziej łagodna, ale pierwotnie to właśnie pożarła te dzieciaki.
I one są w tym kotle.
Tak, aktualnie nie postanowiłam, żeby pokazać kości, znajdują się tu jadalne pierniczki.
Dyplom Natalii dotyka właśnie zmysłu wzroku i on jest eksponowany akurat w galerii ZPAP. W ogóle to też jest bardzo ważne, żeby powiedzieć o tym, że tegoroczne dyplomy są tak obszerne, bo mamy praktycznie 50 Dyplomantów. 18 jest z studiów magisterskich i 30 jest ze studiów licencjackich. Dlaczego są dwie ekspozycje? No właśnie dlatego, że jest ich tak dużo, te dyplomy są bardzo duże formatowo i musieliśmy to podzielić po prostu na dwie przestrzenie.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a co jeszcze przed nami? Proszę zobaczyć.
Nagrzewamy do wysokiej temperatury, gdzie ta stal staje się miękka i możemy wtedy pracować.
Dziś można było przenieść się do średniowiecza na imprezie Chrobry Fest w Muzeum Wsi Opolskiej.
W tym roku to są już moje 9. zawody.
W Bobrowie po raz 24 wystartowały międzynarodowe zawody drwali. Ponad 200 wozów bojowych, ryk syren i zablokowana na kilkadziesiąt minut krajówka. Spokojnie, to tylko Fire Truck Show, czyli największa impreza strażacka w tej części Polski. Uczestnicy z całego kraju mogli pochwalić się swoimi, czasami unikatowymi, samochodami strażackimi.
To było przez chwilę prawdopodobnie najgłośniejsze miejsce w Polsce. Kilkukilometrowy konwój pojazdów pożarniczych zawitał do Główczyc.
Interesuje mnie szczególnie historia pożarnictwa i niekiedy tu można było spotkać zabytkowe samochody strażackie, między innymi. No i tak widać tu, jak na przestrzeni lat poszła technika strażacka, jeżeli chodzi o samochody.
Stare i nowe, duże i małe. Ta Tatra służy strażakom z Podkarpacia od czasów Gomułki.
Papuszka, jak tam pisze, nasza kochana papuszka.
Powiemy tak, nie potrzebujemy nowego auta. Tutaj auto, co jest zaprezentowane na tym zlocie, jest niezawodne, wjedzie wszędzie. Popatrzmy na te nowe auta. Wszystko, gdzie ono wjedzie?
Ten akurat wjechać nie musi, między innymi dlatego, że dysponuje jedną z najdłuższych drabin wśród wozów z OSP.
30 metrów, nieważne ile jest osób, żadna elektronika nie odłączy. To jest to na tyle potężny samochód, że nie obawia się żadnych przechyłów.
Tymczasem strażacy z Wieruszowa postawili nie na wielkość, ale na ilość, a przede wszystkim na wychowanie nowego pokolenia ochotników.
Od najmłodszych lat staramy się dzieciom pokazać, jak wygląda życie strażaka, jak powinni się zachowywać, jak pomagać innym.
A strażaków i sympatyków tej służby nie brakowało. Organizatorzy mieli ręce pełne roboty.
Ciągle dochodzą osoby, które przyjeżdżały prędzej przed korowodem, odbierały talony i się odhaczyły z listy, a teraz po korowodzie następne osoby dochodzą. Na 90%, że będzie pobity rekord. Ponad 230 jest zgłoszonych już odfajkowanych, a zapisanych było prawie 280.
Strażaków na główczyckich błoniach będzie można zobaczyć jeszcze w niedzielę. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
Mieszkańcy Opola mogli dziś przenieść się w czasy średniowiecza, a wszystko za sprawą pierwszej edycji festiwalu Chrobry Fest. Podczas wydarzenia była możliwość m.in. obejrzenia średniowiecznej bitwy, ale nie tylko.
Poznanie historii przodków i ich codziennego życia w epoce średniowiecza. To założenia imprezy Chrobry Fest, która odbyła się w Opolu po raz pierwszy.
W zasadzie mieszkam tutaj w Opolu od 3 lat, a rekonstrukcja jest moją pasją od załóżmy 15 lat. I przyjeżdżając tutaj, zobaczyłem, że jest to bardzo podatny grunt i chciałem stworzyć coś większego wraz z ludźmi z mojej szkoły fechtunku oraz z moją żoną.
Najbardziej widowiskową częścią wydarzenia były turnieje, w których uczestnicy walczyli ze sobą za pomocą mieczy.
Treningi zaczynamy już tak naprawdę od września i zwykle trenujemy 2 razy w miesiącu. Zdarza się oczywiście, że dosyć częściej. No tutaj też trzeba było się troszkę wcześniej przygotować. Samo założenie ochraniaczy, przeszywanicy to tak powiedzmy z 15 minut, a też mała rozgrzewka, mały trening. No to wcześniej tak powiedzmy z pół godzinki jeszcze.
Dla spragnionych fizycznych wyzwań czekało stanowisko kowala. By zostać jego pomocnikiem, trzeba wykazać się nie lada siłą.
Poprzez nagrzewanie prętów stalowych w palenisku nagrzewamy do wysokiej temperatury, gdzie ta stal staje się miękka i możemy wtedy pracować z takim materiałem. Także pomocnik używa dwuręcznego młota, a ja za pomocą odpowiednich technik tutaj na kowadle, przykładania materiału do kowadła i różnych przystawek, no, proszę pomocnika, żeby uderzył na przykład w mój przecinak.
Dla fanów manualnych atrakcji przygotowano warsztaty z tkactwa, które jest jedną z najstarszych technik rękodzielniczych.
Surowe runo należy najpierw wyprać, następnie rozczesać i teraz w zależności od tego, czy chcemy, aby wełna była puszysta, będziemy ją czesać na czesakach bądź na grzebieniu. Następnie następuje proces przędzenia, bardzo czasochłonny. Uprzedzioną nić tkamy na krośnie i poddajemy farbowaniu. Gotową tkaninę albo nić, z której dopiero później będziemy tworzyć tkaninę.
Impreza odbyła się z okazji tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na pierwszego króla Polski. Karolina Urban, Kurier Opolski.
To jedno z najważniejszych wydarzeń tego typu w Polsce, które co roku przyciąga zawodników z wielu krajów. W Bobrowie po raz 24 wystartowały międzynarodowe zawody drwali, a o szczegółach Jakub Słupecki.
Czas i precyzja cięcia. Bez tych umiejętności nie ma mowy o dobrym drwalu, a co dopiero o zawodniku. Tych na 24. edycji Międzynarodowych Zawodów Drwali nie brakowało, szczególnie wśród uczestników z zagranicy.
Obalanie drzew w lesie jest nieco inne niż na zawodach.
Tree felling in the forest, it's a little bit different than normally, because normally we fell tree on, not in the forest, but on the straight ground, so it's more easier.
Dziś mierzymy się nierównym terenem. Jesteśmy na przestrzeni, na której przeszkadza nam wiatr oraz kształt drzewa.
Today.
Zawody w Bobrowie trwają 2 dni. Sobotnie zmagania podzielone zostały na dwa etapy. Drwale rozpoczęli rywalizację w lesie, na polu zrębowym, w konkurencji obalania drzew na cel.
Te zawody, konkurencje nie różnią się od standardowej pracy pilarza normalnie w czasie pracy. Wszystkie parametry, które są zachowane i mierzone tutaj, również w normalnej pracy, zgodnie z instrukcją bezpieczeństwa, muszą być tak samo zachowane.
W bardziej precyzyjnych konkurencjach przydaje się kobieca ręka. Dowód: pani Julia, która w złożonej przerzynce kłody uplasowała się w ścisłej czołówce.
Ja dosyć sporo jeżdżę po świecie. W tym roku to są już moje 9. zawody. W tym roku byłam w Czechach, Estonii, Słowacji. No i jeszcze planuję kilka innych krajów, także cały czas jest ten rytm zawodów.
Międzynarodowe zawody drwali w Bobrowie to jedno z najważniejszych wydarzeń tego typu w kraju. Nie dlatego, że można tu zmierzyć się z zawodnikami z zagranicy, ale przede wszystkim ze względu na to, że są to zawody eliminacyjne do Mistrzostw Polski.
Zaczęło się to w 2000 roku od regionalnych zawodów drwali. Nikt wtedy w Polsce nie organizował, myśmy byli pierwsi i od nas wszyscy do dzisiaj uczą się, jak organizować zawody drwali. Tu jest wiele elementów, które decydują o tym, ile punktów się dostanie za tą konkurencję.
W zawodach bierze udział 31 zawodników. W niedzielę odbędzie się m.in. konkurs na najpiękniejszą rzeźbę. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Czas na informacje z naszego regionu w skrócie. Zapraszam.
Fala upałów na Opolszczyźnie. W najbliższą niedzielę warto trzymać się blisko klimatyzatora i cienia. Synoptycy ostrzegają przed wysokimi temperaturami, a służby przypominają o nawodnieniu, zakryciu głowy oraz nieprzebywaniu na słońcu w południe. 4 nielegalne salony gier, 13 automatów i inne wyposażenie do hazardu ujawnili funkcjonariusze Opolskiej Krajowej Administracji Skarbowej. Organizatorom tej rozrywki grozi kara więzienia nawet do 3 lat, a graczom kara grzywny. Darmowa mamografia dla kobiet z Opolszczyzny. Z badań mogą skorzystać pacjentki w wieku od 45 do 74 roku życia. Oprócz wizyt w gabinetach lekarskich można również przebadać się w mamobusie, który przyjedzie do 38 miejscowości w regionie. Szczegóły na stronie Opolskiego Oddziału NFZ-u.
O kobiecym ciele, męczeństwie, presji i jej narzucanych formach. Przed nami wernisaż wystawy pod tytułem Post, którego autorką jest Anna Miklis. Spotkanie odbędzie się 8 lipca o godzinie 18 w Galerii M w Opolu. Pracę będzie można oglądać do 22 lipca. Wstęp jest wolny.
Za nami 23. edycja Atlantis Bieg Opolski. Na starcie łącznie stanęło 1500 zawodników i zawodniczek. Na koronnym dystansie 10 km zwyciężył mistrz Polski w półmaratonie Mateusz Kaczor. Wśród pań zwyciężyła opolanka Barbara Koralewska.
Dorosłych mamy ponad 1100 osób na listach startowych. Zakładamy, że będzie biegło około 250-300 dzieciaków, czyli około 1500 uczestników będziemy mieli. Jest odrobinę nieznaczna zmiana, jeżeli chodzi o starty, bo zrobiliśmy w tym roku atest trasy. Okazało się, że mieliśmy o 140 metrów za krótką, więc musieliśmy przesunąć start zarówno dystansu 10 km, jak i 5.
Warunki dosyć trudne, bo jest bardzo gorąco, dodatkowo lekki wiatr gdzieniegdzie przeszkadzał. Biegłem bardziej treningowo niż na wynik jakiś specjalny, ponieważ jestem w przygotowaniach do Mistrzostw Świata, do Tokio na wrzesień w maratonie. Jest to dopiero początek moich przygotowań, więc też nie mogę szarżować. Cały bieg ja biegłem na kontroli tętna, więc cały bieg pod kontrolą, wygrałem, cieszę się bardzo. Jak już mówiłem, zazdroszczę tras biegowych, chciałbym u siebie w Radomiu takie mieć, żeby mieć gdzie trenować.
Pochodzę z Opola, więc znam Wyspę Bolko bardzo dobrze, często tu robię treningi. Atlantis biegnę chyba, biegłam trzeci raz, aczkolwiek wcześniej w poprzednich edycjach ta trasa nie miała atestu, więc dopiero dzisiejszy wynik, że tak powiem, jest takim wyznacznikiem dla mnie. Byłam zaskoczona tym, jak się czułam na każdym kilometrze. Po pierwszej piątce w niecałe 19 minut byłam w szoku wręcz, że mój organizm ani nie czuje wysiłku, ani temperatury, no bo słońce, jak widać, mocno praży. Także jestem zaskoczona i daje mi to wiele do myślenia na temat przyszłych progresów.
I tym sportowym akcentem kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę TVP3 Opole w chmurze, 7 dni sportu i prognoza pogody, którą przygotowała i przedstawi Wiktoria Podboraczyńska. Polecamy Państwa uwadze, a na kolejny serwis zapraszam o 21:30. Życzę Państwu miłego sobotniego wieczoru i do zobaczenia.